Cześć, witajcie na moim kanale e, Dziennik D R. Ja Wam dzisiaj chciałem pokazać, ponieważ jesteśmy we Francji, to chciałem Wam pokazać mój ulubiony francuski ser. Wszystkie sery są e, lepsze lub gorsze dla mnie, ponieważ bardzo lubię sery. Natomiast jest jeden ser, który wyjątkowo uwielbiam i którego przygotowanie jest takie dosyć oryginalne. Ja nigdy wcześniej się z tym nie spotkałem, więc dzisiaj pokażę Wam, jak to wygląda. E, ser główny bohater nazywa się Mont d'Or i jest produkowany tylko w jednym regionie we Francji, w Alpach. Ja tego sera dzisiaj nie dostałem, ale znalazłem coś bardzo podobnego. Ten ser jest zrobiony z tą samą koncepcją, w sensie koncepcją przygotowania. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak taki ser robię i jak bajecznie wygląda. Ser, który dzisiaj dostałem, wygląda w ten sposób. Ten sam pomysł, koncept co Mont d'Or. Są to pudełka bardzo twarde. Ja tutaj mam takie puste pudełko, wam pokażę. Widzicie, ono jest wypełnione. To nie jest tylko taka tutaj zszyta pseudo, pseudo jakaś pokrywka czy papier. To są normalne drewniane pudełka, które się zamykają dosyć szczelnie, są dosyć masywne. Dlaczego te pudełka są takie masywne? Otóż, co my robimy z tym serem? To Wam pokażę od początku, jak go przygotowujemy. Tak jak już Wam pokazywałem, to jest ser, który Wam bardzo zresztą polecam do spróbowania. Natomiast ja dzisiaj będę pracował nad serem Casino i to jest Camembert. I jestem po prostu ciekawy, jak to będzie działało, ponieważ te sery znam bardzo dobrze i bardzo często je kupuję. Natomiast tego wcześniej nie widziałem. Więc ja dzisiaj rozpakuję ten ser przy Was i będziemy go próbować, bo jestem, bo jestem bardzo ciekawy jego smaku, bo koncepcja jest taka sama jak przy tych serach wcześniejszych, które Wam pokazywałem. Dobra, lecimy z tym, z tym serem. Um, widzę, że widzę, że a, widzicie, myślałem, że to jest pudełko tylko spód, a to jest tylko właściwie taka tylko obróżka, ale taka wygląda na solidną. Więc ściągam tą obróżkę, widzicie, taki kółko. Następne, a widzicie, to jest papier do pieczenia, kilka warstw. Wkładamy ten papier tutaj.
On nam będzie trzymał cały ser właśnie w tym. No i wyciągamy, wyciągamy ser. Powiem Wam, że jest dwa razy większy niż ten, co Wam pokazywałem wcześniej. I umieszczamy go w tej foremce, w tym papierze. Trzyma się, trzyma. I słuchajcie, i to już jest gotowe do wsadzenia do pieca. Więc przygotowanie, sami widzicie, nie zajmuje więcej czasu niż po prostu odpakowanie z papierka. Ja sobie tutaj już po nacięciu przygotowałem. Ja dam gałkę muszkatałową, ponieważ lubię. Tak jak do fondue dodajemy gałki muszkatałowej. I to jest oczywiście mój wybór. Wydajecie na co macie ochotę. Posypuję po wierzchu troszkę pieprzem. To jest też wasz wybór. I tutaj jeszcze fajnym gadżetem jest polanie tego sera po wierzchu białym winem. Proponuję nie więcej niż sto mililitrów polania na wierzchu. Ja wina nie lubię i ja go dodawał nie będę. Natomiast jeżeli macie ochotę, tak jak do fondue, dolewamy białego wina do serów, żeby się rozpuściły lepiej, to tutaj też to będzie bardzo pasowało. I taki ser jest już gotowy, żeby dać go do pieca do temperatury sto osiemdziesiąt pięć stopni na dziesięć minut, żeby nam się pięknie rozpuścił. Ser jest gotowy. Jak sprawdziłem, czy jest gotowy? Dotknąłem palcem i tutaj widzicie, wszystko się pięknie załamuje i jest mocno rozpuszczony. Ja go będę jadł z szynką wolno dojrzewającą i z bagietką, ale to od Was zależy, co chcecie, jaki rodzaj pieczywa, czy krakersów, czy co lubicie i jak Wam to najbardziej odpowiada, będzie dobrym rozwiązaniem. E, tylko akurat w tej opcji troszkę ciężko jest go wyciągnąć z pieca, trzeba wziąć jakąś, nie wiem, taką packę do naleśników albo coś podtrzymać od spodu, ponieważ to nie jest takie typowe pudełko, więc zwracam tylko na to uwagę, bo to jest dosyć gorące i w takim pudełkowym, w takiej pudełkowej opcji wyciąga się to po prostu dużo łatwiej. Ja już próbowałem cheese, cheese, ser pięknie się nam rozpuścił. Czekajcie, popatrzmy tu w dół. Mm, zobaczcie, jaki on jest pięknie rozpuszczony. Bierzemy sobie teraz kawałek bagietki. Zobaczcie. Zobaczcie, to jest wszystko tutaj lejące. Tutaj jest też dobry moment, żeby teraz sobie dodać na przykład jakąś pokrojoną wędlinę albo suszone pomidory. Wszystko zależy od tego, co tak naprawdę lubicie jako dodatek. Um, ja tu mógłbym dodać tą pokrojoną szynkę, ale akurat wolę w całości. Ale zobaczcie, Jest cudowny. Ja się zabieram za jedzenie. Wam życzę smacznego. Jeszcze chciałem tylko dodać, że jeżeli do topienia takiego sera chcecie użyć mikrofalówki, a nie pieca, to musicie być bardzo uważni, bo ja pierwszy mój ser spaliłem centralnie w środku był spalony, więc musicie uważać, e, na jakim etapie to się topi. A jestem bardzo ciekawy, czy jakbyśmy użyli zwykły camembert w blaszce, którą byśmy wyłożyli folią, to to by się też fantastycznie udało rozpuścić i byłby taki sam efekt. Nigdy nie próbowałem, ale może to jest właśnie sposób na to, żeby znaleźć jakby jeszcze tańszą wersję, zamiennik takiego sera. Natomiast to, co tu jest, wybitne. Ja się zabieram za jedzenie, a Wam dziękuję za uwagę.